26 sierpnia w Starostwie Powiatowym w Policach odbyło się wręczenie aktów nadania stopnia awansu zawodowego nauczyciela mianowanego nauczycielom szkół i placówek oświatowych w Policach.
W tym roku egzamin odbył się w lipcu, 13 i 15 lipca. Egzamin, do którego przystąpili nauczyciele ubiegający się o stopień nauczyciela mianowanego. Przystąpiło 8 nauczycieli, 3 nauczycieli z zespołu szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach oraz 5 nauczycieli wychowawców z Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego nr 1 imienia Marii Grzegorzewskiej w Policach.
Komisja egzaminacyjna składała się z 4 osób, 2 ekspertów w danej dziedzinie, dyrektora danej placówki oraz naczelnika Wydziału Edukacji i Kultury. Nauczyciele przystępujący do egzaminu musieli wykazać się ogromną wiedzą oraz poświęceniem, ponieważ przygotowania były długotrwałym procesem. Wszyscy nauczyciele zdali egzamin i byli bardzo wysoko ocenieni przez ekspertów jako osoby bardzo profesjonalne i zaangażowane w swoją pracę.
Egzamin odbywał się w bardzo miłej atmosferze. Państwo egzaminatorzy byli dla nas bardzo, bardzo mili. Egzamin dotyczył naszego dorobku zawodowego. To było przedstawione w formie prezentacji multimedialnej, a po naszej prezentacji odpowiadałyśmy na pytania zadawane przez ekspertów.
Zgodnie z ustawą Karta Nauczyciela przy nadaniu stopnia nauczyciela mianowanego egzaminowani składają ślubowanie według roty zawartej w tej ustawie. Tytuł nauczyciela mianowanego to trzeci stopień awansu zawodowego. Według przepisów ustawy może go zdobyć nauczyciel kontraktowy, który po przepracowaniu 2 lat od uzyskania tego stopnia odbył staż trwający 2 lata i 9 miesięcy oraz zdał egzamin.
W trakcie tego stażu nauczyciel realizuje plan doskonalenia zawodowego zgodnie z rozporządzeniem o awansie zawodowym, pogłębia swoją wiedzę, współpracuje ze środowiskiem lokalnym, tworzy innowacyjne metody pracy, dowiaduje się wiele o tym, jak system edukacji działa, poszerza, czyli generalnie poszerza swoją wiedzę.
Wręczenia aktów nadania dokonał starosta Andrzej Bednarek, członek zarządu powiatu Beata Chmielewska, naczelnik Wydziału Edukacji i Kultury Agnieszka Bąk oraz dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego Ryszard Budzisz.